Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Critical Opsie i to jest zapowiedź openingu, bardzo dużego openingu, ponieważ cały Critical Pass sezonu dziesiątego otworzymy, za trzynaście dni się kończy, ale zostało mi siedemdziesiąt pięć tysięcy expa, sto piętnaście, więc na sto procent zdążę. I jak zostawicie pod tym filmem sto łapek w górę, to już jutro wrzucę opening, a jak zostawicie siedemdziesiąt pięć, to w środę, jak pięćdziesiąt, to w czwartek. Misję jeszcze mam do zrobienia i Lucky Spina też chciałbym zrobić. Trzy Lucky Spiny myślę, że zrobimy, to jedna trzecia jest, nie, raz, trzy, osiem, dwanaście. Co dziesięć? dziesięć jest, więc będziemy mieć trzy dziesiąte z rzeczy z Lucky Spina. Myślę, że może być ta kosa, to i skrzynka Winterfest, yy, z której nam potem wypadnie. Myślę, że z której nam potem wypadnie, wiecie co? Myślę, że z, potem z Winterfesta nam wypadnie jakieś rękawiczki, a może remix w Rapid, no nie wiem. Ale może ten Balisong Rhyme. No nie wiem, nie wiem, czy wolę mieć dwa Balisongi, bo z Lucky Spina i z zimowego, chociaż z rękawiczki by było całkiem spoko. <laughs> Jejku, ale by było śmieszne, gdybym to dostał. Dobrze, wiecie co? Chciałbym zrobić misję, czyli zagramy sobie deathmatcha. Nie robiłem dawno misji na odcineczku, więc sobie zrobię. Z, od dawna był... Misje miałem już zrobione na odcinku, jak nagrywałem odcinek, więc myślę, że będzie spoko. Super dziewięćdziesiąt, Hot Pink i Dual M T X Zeus. Mamy... Patrzcie w ogóle, jaki ten Zeus jest ładny. Jakby miał jeszcze do tego kosę złotą, to naprawdę to wymiata serwer. Typek do mnie tu strzela, a ja tutaj... E, nie, ty, nie. Celownik mogłem przesunąć. Come on, aseczeQ. Ha, nie zabijesz mojego kolegi. Niestety zabiłeś i to nie był mój kolega. Ale trudno. Dobra. Lecimy. Hot Pink. Nasza różowa pompa. Wow, ale głowę fartowną dał mi typek. Dobra. dziewięćdziesiąty piąty, w sensie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa.
No come on! Dlaczego? Po dwóch tysięcy chyba rankingu już ma wyższy ten. Już ma wyższą rangę. Z Special Opsa ma elitę chyba. Ale nie wiem, <laughs> nie miałem i chyba nie będę miał nigdy takiej wysokiej rangi. A kto wie, może nam się uda kiedyś to wbić. Ale na razie, o, kukri, <laughs> hyhy, fajnie, ja też mam kukri, ale w realu. I na moim poprzednim koncie. Za niedługo będę próbował zostać, yy, dostać się do programu partnerskiego Critical Force. Jakoś tak się nazywa. Yy, nie wiem dokładnie, bo nie pamiętam. Ale jest coś takiego i tam od ilości subskrypcji, nawet osoby z pięciuset subskrypcjami mogą brać udział. To jest najsłabsza z możliwych rank. Jest tam chyba od brąza, brąz, gold i do diamenta chyba. Na pewno jest platyna. Ja jestem chyba w brązie od do dwóch tysięcy subskrypcji. No więc myślę, że... O! I bardzo ważna rzecz. Do końca roku wbijamy dziesięć tysięcy subskrypcji. Jak nam się to uda, to będzie tak super. Bo pięć tysięcy myślę, że wbijemy, ale dziesięć tysięcy to jest już jakieś wyzwanie. Ej, jak zacząłem z tą pompą grać, to ciągle mnie zabijają. To tak nie powinno być. Mam sześć osiem, chociaż... Nie no, trochę tych fragów zrobiłem, ale to raczej z kosy. O, teraz dwa z pompy siadły. I misję zrobiliśmy. No come on, ja dostałem. Ej, no właśnie, z Uratio sobie postrzelam. Jak misję już zrobiliśmy, to mogę sobie z Uratio postrzelać. Patrzcie, jaki noscope. Ha, żartowałem, teraz będzie noscope, a niestety. Ja go trafiłem! Asystę dostałem, tylko kurde pięć H P mu zostało. Niedobrze. Jak się nie celuje, to nie wiadomo, czy się trafiło kogoś, czy nie. Ej, z podskoku? Z podskoku jest trudno trafić. Oj, oj, zmisowałem. Myślę, że pierwszy u nich nie będę, ale przynajmniej chcę jakieś fajne fragi porobić. Ojejku, co ten typek tu robił? Więc naprawdę każdy udostępnia teraz znajomym kanał i jak udostępnicie, to jak oni zasubskrybują, to wtedy będzie jak naprawdę... Wow, ale ładny... A nie, myślałem, że on umarł. Naprawdę, kurde, myślę, to jednak nie był ten noscope, który myślałem, że był. O nie, ten typek, kurde, strzela przez pięć lat i mu się ammo nie kończy.
Co jest? Dobra, trzeba z S A porobić sobie kamienie milowe, żeby było do otwierania Lucky Spinów. Myślę, że sobie zostawię tysiąc czterysta na Critical Passa w jedenastym sezonie i za resztę porobię Lucky Spiny. Nie wiem, na ile mi starczy. Na trzy myślę, że może starczyć. Jak pierwszy jest za sto dwadzieścia, potem trzysta i potem sześćset. To myślę, że może mi starczyć. Tysiaczka na to wydam kredytów. A jak mi się uda dostać do tego programu y, Critical Force'owego, Critical Opsowego właśnie współpracy, to będę dostawał częściej skrzyneczki, może jakiś pozbieram na większy opening. To by było spoko. Naprawdę to by było w porządku. A teraz to chcę sobie K D podnieść, tylko że ci ludzie z kałachami grają. I Ops ich kieruje, który ma jeden dziewięć jeden. A ja zaraz spadnę z mojego K D. Bo niedawno je wbiłem i teraz mało mi do spadnięcia brakuje. I w ogóle jakoś mam problem z nagrywaniem. Bo kurde, mnie to ja próbuję nagrać, próbuję drugi raz nagrać i mi nagrywanie, kurczę, wywala y, na tym y, iPhone'ie. Jak zawsze fajnie działało, to teraz jakoś zaczęło wywalać od niedawna. Nie wiem, czy to przez jakiś nowy tą aktualizację y, iOS-a, czy przez co, ale to teraz nie działa tak fajnie, jak kiedyś działało. Jestem smutny z tego powodu, ale myślę, że to w końcu na... po prostu potem trzeba zresetować telefon. Ale no i właśnie teraz tak zrobiłem i raczej mi mam nadzieję, że widzicie to na YouTubie. A jak tego nie widzicie, to słabo, bo ja kurde już dziesiąty raz mówię to samo. I to jest takie łech, jak kurczę to samo się powtarza. Naprawdę. Nie wiem, czy ktoś z was miał taki problem. Hmm, proste, że dał mi głowę. Okej, nie mam pytań. W sensie mam pytania, ale nie chce mi się pytać. Hmm, proste, że na hita byłem. Dobrze. O, mam pomysł na challenge, tylko będę musiał to z kamerką nagrać, żebyście widzieli, jak to działa. Ale dobra, myślę, że jest taka szansa, żeby to nagrać jakoś za niedługo. I właśnie tak, jeszcze raz przypomnę, bo to bardzo ważne. osiem tysięcy jeszcze nam brakuje. osiem tysięcy, a to dokładnie to siedemset, siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt subskrypcji. Czkawkę mam, nieważne. I tak, trzeba wbijać. Za niedługo też poradniki do kręcenia nożem nagram, więc myślę, że będzie spoczko.
Aktualnie nie, aktualnie musimy podnieść trochę średnią liczbę subskrypcji miesięcznie, więc muszę o tym wam mówić. I duża część osób, które oglądają mój kanał, nie subskrybują go, więc tym bardziej zasubskrybujcie kanał, czemu on nie dostał, umarł. <laughs> Tak to ma sens. Więc naprawdę zachęcam bardzo serdecznie, cieplutko, możecie też mnie wesprzeć. Dzięki temu mogę takie fajne projekty tworzyć jak właśnie bronie, noże z gier w prawdziwym życiu. Może za niedługo się pojawi o broniach typu pistolety, karabiny, snajperki. Zobaczycie, zobaczycie albo nie zobaczycie. Ale jest duża szansa, szansa, że zobaczycie, jak ja tych ludzi nie widzę w ogóle. Się jakoś dziwnie teleportują w tej grze. No, come on. Ledwo jednego zabiłem, już dziesięciu do mnie leci. Nie wiem, nie lubię grać deathmatchy. Dobrze, osiem tysięcy expa i mamy już dwa i pół tysiąca. Myślę, że w czwartek na sto procent już będę miał, wiecie? W czwartek na sto procent. Ale jak do-, zostawicie dużo łapek w górę, jak dużo poudostępniacie i może ktoś wspierający wbije, to będzie szybciej. Ale na razie to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.